Luty, luty, ciepłe buty, a premier książkowych jest tyle, że nie ma nawet czasu na porządne powitanie. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny lutowy już dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Żartowałam oczywiście, na powitanie zawsze jest czas, ale co prawda, to prawda. Luty, jak wiemy, jest najkrótszym miesiącem w roku, ale to już jest taka tradycja, że to właśnie w lutym wydawcy zapodają nam zatrzęsienie premier książkowych i czytelnicy, no cóż, mogą tylko dostać oczopląsu. 1 500 000 <laughs> wychodzi nowości w kolejnych tygodniach. Serio, kilkanaście książek, jeżeli nie kilkadziesiąt dziennie i mogłabym Was nimi obrzucić i przygnieść. No ale po co? Nie zrobię tego właśnie dlatego, żeby się nie pogubić, nie dostać oczopląsu, więc w zamian, słuchajcie, wybrałam po prostu takie tytuły, które mnie zaciekawiły, albo takie, które już przeczytałam, wielkobukowe patronaty i takie, które uznaję, że zaciekawią również i Was i być może razem będziemy je czytać. Mam dla Was 25 nowości lutego, 25 premier książkowych lutego właśnie. To są książki, które pojawią się w księgarniach zarówno u nas w Polsce, jak i kilka tytułów zza oceanu. I już tradycyjnie, kochani, zaczynamy od wielkobukowych patronatów. Słuchajcie, ja mam olbrzymi przywilej czytania książek, zanim pojawią się w księgarniach, jeżeli właśnie decyduję się na patronat, a czasami nawet i nie tylko właśnie tytułów patronackich. No właśnie, i to są, słuchajcie, takie tytuły, które ja już przeczytałam, które pokochałam, które czuję, że pokochacie Wy również, które być może Wam się spodobają. No i to są również takie książki, które noszą na okładkach logotyp Wielkiego Buka. Dom po drugiej stronie jeziora, Riley Sager, premiera 8 lutego od wydawnictwa Mowa. Recenzja już jest i tutaj na kanale, znajdziecie ją również na blogu. Jest to kolejny inteligentny i sprytny thriller od mistrza postmodernistycznych thrillerów właśnie. Ba, są to dreszczowce z motywami grozy, świetna zabawa gatunkiem, którą serwuje właśnie tylko Sager. I jest to, słuchajcie, opowieść o pewnej aktorce, o pewnym jeziorze i o pewnej tajemnicy, która kryje się po drugiej jego stronie, ale nie tylko. I jest to, słuchajcie, historia także dla miłośników bezsennych śród, dla miłośników grozy, horroru, ale także dla tych, którzy chcieliby od czegoś zacząć i nie wiedzą, jak w tę grozę wejść. Sager Wam w tym pomoże. 22 lutego Valerie Perrin i jej cudowne lata od wydawnictwa Albatros. Słuchajcie, autorka naszego ukochanego życia Violette powraca, powraca.
I powraca z historią o dorastaniu, o przyjaźni i o tajemnicy z przeszłości. I czuję, kochani, że i tutaj czytelnicy będą co najmniej oczarowani. Dobra kłamczucha Sue Wallman przychodzi do nas 22 lutego od wydawnictwa 4YA. Słuchajcie, jest to prześwietny, wciągający thriller młodzieżowy, ale nie tylko dla młodych czytelników. Jest to opowieść o pewnej dziewczynie, o jej tajemnicy i o zemście, którą będzie siała na pewnej ekskluzywnej, bardzo elitarnej wyspie pośród jej mieszkańców. I powiem Wam tak, pyszna zabawa jest tutaj po prostu gwarantowana. I teraz również coś mega. Nie zabiłam Klaudii Muniak, premiera 22 lutego od wydawnictwa Czwarta Strona Kryminału. Kochani, to jest taki thriller psychologiczny, że po prostu głowa mała. To jest jazda bez trzymanki. To jest, słuchajcie, thriller z morderczą nutą, opowieść o kobiecie oskarżonej o zbrodnię, o kobiecie, która poddaje się pewnej terapii, o sekretach, no i o tym, co tak naprawdę jest prawdą, a co jest jedynie iluzją. Nic tutaj nie jest po prostu takie, jak mogłoby się wydawać i trzeba mieć oczy bardzo szeroko otwarte przez całą lekturę. I ostatni patronat Blaga Kingi Wójcik, premiera 8 lutego od wydawnictwa Pruszyński i Spółka. Kochani, jest to szósty tom serii kryminalnej o komisarz Lenie Rudnickiej. I tym razem nasza bohaterka podejmie się jednej z najtrudniejszych swoich spraw, mianowicie sprawy zaginięcia trójki dzieci. No właśnie, bo to będzie również wyzwanie osobiste dla naszej pani komisarz. A ja Wam mogę obiecać, że o całej serii właśnie o Lenie Rudnickiej opowiem Wam już niebawem. Za nami 5 wyjątkowych wielkobukowych patronatów, książki przeze mnie już przeczytane, które polecam, a o których będę Wam szerzej jeszcze opowiadać. Rileya Sagera już możecie znaleźć tutaj na kanale i na blogu. A teraz, kochani, tytuły, które albo już się pojawiły, albo za chwilę pojawią się na półkach w księgarniach w Polsce i których ja również jestem bardzo ciekawa i być może Wy ciekawi również ich będziecie. O części z nich, co już Wam mogę obiecać, opowiem Wam tutaj właśnie i na kanale i będę o nich pisać też na blogu. Ptaki Daphne du Maurier, premiera 8 lutego od wydawnictwa Albatros. Seria butikowa rozrasta się od tego wydawnictwa właśnie i tym razem dołączają ptaki. Ptaki naszej kultowej Daphne du Maurier, autorki Rebeki, autorki Kozła Ofiarnego, kuzynki Racheli, Oberży na Pustkowiu i innych. Słuchajcie, Ptaki to jest zbiór opowiadań, zbiór mrocznych opowieści i pozwólcie, że Wam przeczytam tytuły, które znajdą się w tym zbiorze. Znajdziemy ptaki, które zainspirowały właśnie Alfreda Hitchcocka do stworzenia jego legendarnego filmu, Monte Verita, Jabłonka, Prowincjonalny fotograf, Pocałuj mnie jeszcze raz i Stary. O tym tomie oczywiście Wam opowiem szerzej, więc możecie już wyczekiwać i ostrzyć pazury. Sroka Elizabeth Day, premiera 22 lutego od wydawnictwa Książnica. Historia pewnego małżeństwa.
I tajemniczej kobiety, która pewnego dnia wkrada się do ich życia i no, jak to sroka. Zaczyna po prostu swoją grę. To będzie dreszczowiec małżeński, domestic thriller, będzie, słuchajcie, niepokojąco, będzie drażniąco i czuję, że będzie bardzo, bardzo nastrojowo. Paradise Fernandy Melchor, premiera 8 lutego od wydawnictwa Mowa. Kochani, Fernanda Melchor zachwyciła nas rok temu swoją powieścią Czas huraganów, no i czuję, że tutaj również będzie mocno, będzie przejmująco, proza meksykańska, przekrój społeczeństwa Meksyku i problemów, jakie go drążą. Również koszmary codzienności sportretowane tutaj w postaciach kilku bohaterów. Córka klanu Jeleni, Daniel, Daniel, premiera 22 lutego od wydawnictwa Mowa. Opowieść o rdzennych mieszkańcach kanadyjskich ziem, na których w XVII wieku pojawiają się kolonizatorzy. Jest to opowiedziana z kobiecej perspektywy powieść historyczna o zagrabianiu kultury, o zagrabianiu tradycji i o walce, by ją zachować. W otchłani Katarzyna Wolwowicz, premiera 8 lutego od wydawnictwa Zwierciadło. Porywający thriller małżeński, domestic thriller o młodej kobiecie, która zakochuje się bez pamięci w starszym mężczyźnie i gotowa jest dla niego poświęcić wszystko. Pozostaje jednak pytanie, kim on tak naprawdę jest i jakie sekrety skrywa. Potem Christine Harmel, premiera 22 lutego od wydawnictwa Świat Książki. Autorka poruszających powieści historycznych, powieści obyczajowych, tym razem właśnie we współczesnej opowieści obyczajowej o stracie, o żałobie i o szansie na nową miłość, na nowe życie. No i czuję, kochani, że to będzie naprawdę kojąca lektura. Obcy Horyzont, Marcin Faliński i Rafał Barnaś, premiera 8 lutego od wydawnictwa Czarna Owca. To porywający thriller szpiegowski o specjalnej misji wywiadowczej, która uchroni nasz świat przed zagładą nuklearną, a przynajmniej przed nuklearnym kryzysem. Szykuje się walka mocarstw i pasjonująca opowieść z geopolitycznym motywem w tle. Gdzie są moje zwłoki? Małgorzaty Starosty, premiera 8 lutego od wydawnictwa Mięta. Ze stołu sekcyjnego znika ciało młodej kobiety. Przypadek? No niekoniecznie. Tym bardziej, że śledztwo w tej sprawie poprowadzi prosto w mroki drugowojennej historii. Słuchajcie, jest to komedia kryminalna, właśnie z motywem historycznym, brzmi absolutnie fantastycznie, no i spod pióra Małgosi właśnie. Ariadna Jennifer Saint, premiera 8 lutego od wydawnictwa Muza. Retelling mitu greckiego o Minotaurze, o labiryncie, o kreteńskiej księżniczce Ariadnie i podstępnym Tezeuszu. Oczywiście kobieca perspektywa tutaj na pierwszym miejscu. Szykuje się fascynująca co najmniej opowieść. Opowieść o uciekaniu ze szponów potworów. Book Lovers Emily Henry, premiera 8 lutego od wydawnictwa kobiecego. Jak wiemy, książki Emily Henry to jest, słuchajcie, sama przyjemność lektury. Jest to mistrzyni powieści obyczajowych z motywami romantycznymi, I tym razem w Book Lovers mamy też motyw książkowy, literacki oczywiście. Liczę, że jak pozostałe książki autorki i ta zadziała jak plaster miodu na zbolałe serducho. Nim dojrzeją maliny Eugenii Kuzniecowej, premiera 8 lutego od wydawnictwa Znak. Dużo dobrego o tej powieści już słyszałam i czytałam, to poruszająca powieść ukraińskiej współczesnej pisarki. Jest to historia trzech sióstr, ich powrotu do domu, w którym szukają i azylu, i schronienia, i nadziei. I podobno jest to naprawdę poruszająca lektura. Powrót do Brideshead, Evelyn Waugh, premiera 1 lutego od wydawnictwa Czarne. Jest to, słuchajcie, absolutny klasyk literatury brytyjskiej. Jest to również opowieść o tęsknocie za światem bezpowrotnie już utraconym. Tęsknocie za Wielką Brytanią sprzed lat, jeszcze sprzed tej II wojny światowej, wtedy kiedy wszystko się zmieniło na zawsze. O szalonej młodości, o beztrosce pięknych i bogatych ludzi, którzy wierzyli, że ich szczęście będzie trwało wiecznie. Stoner Johna Williamsa, premiera 22 lutego od wydawnictwa Filtry. Jest to jedna z najważniejszych powieści prozy amerykańskiej XX wieku. Co więcej, jej nawiązanie do pani Bovary, do bolączek tej bohaterki kultowej przecież i do cierpienia w tej codzienności, no to to nawiązanie również zdaje się być w tej powieści kultowe. Historia o zwykłym człowieku i o tym zwyczajnym poszukiwaniu szczęścia. Bez zbędnej sensacji, tak na przekór czasom, tak wczoraj i wtedy i dziś. Pokot Piotra Kościelnego, premiera 8 lutego od wydawnictwa Skarpa Warszawska. I powiem Wam, że ja się naprawdę boję książek Piotra Kościelnego, bo to jest taki autor, który potrafi całkowicie zmrozić krew w żyłach i czuję, że tutaj nie będzie po prostu inaczej. Jest to historia seryjnego mordercy dzieci i śledztwa, które poprowadzi w samą ciemność. Lucia Bernarda Miniera, premiera 21 lutego od wydawnictwa, a raczej domu wydawniczego Rebis. Jest to pierwszy tom nowej, fascynującej serii kryminalnej z porucznik Lucią Guerrero i historia równie fascynująca seryjnego mordercy z Uniwersytetu w Salamance, który kreuje swoje miejsca zbrodni na wzór renesansowych obrazów. A to jest dopiero początek. Brzmi świetnie, prawda? W snach to ja trzymam nóż. Ashley Winstead, premiera 8 lutego od wydawnictwa Znak. Jest to głośny, bestsellerowy tytuł w typie i klimacie Dark Academia. Mamy tu sześcioro przyjaciół, spotkanie po 10 latach i tajemnice zbrodni. No a w tle sekrety przeszłości oczywiście. Fotograf utraconych wspomnień Sanaka Hiragi, premiera 22 lutego od wydawnictwa Relacja. Japońska opowieść o zaświatach, a raczej o tym, co między nimi, a między nimi zakład fotograficzny właśnie. To właśnie do tego zakładu trafiają ludzie po śmierci, by wybrać spośród setek tysięcy zdjęć ten jeden najważniejszy moment swojego życia. Trzech bohaterów, Trzy ich historie, trzy poruszające konkluzje. A teraz na zakończenie trzy premiery zza oceanu, które mam nadzieję trafią również i do nas. Sami się zresztą przekonajcie, o czym tutaj mówię. The Angel Maker, Alex North, premiera 28 lutego. Autor już tak uwielbianego i naprawdę strasznego szeptacza powraca. Powraca w opowieści o fabrykantce lub fabrykancie aniołków. Tytułowym fabrykancie bądź fabrykantce aniołków. Makabryczne zbrodnie, niewyjaśnione sprawy i śledztwo, które prowadzi w... No i właśnie ja tutaj jestem bardzo ciekawa, czy ta powieść również jak poprzednie powieści Northa będzie oscylowała gdzieś pomiędzy thrillerem a grozą. I Have Some Questions for You, Rebecca Makkai, premiera 21 lutego. Jest to autorka wydanych u nas Wierzyliśmy jak nikt, ale tym razem powraca z zupełnie inną historią. Opowieść o zbrodni, o tajemnicy, o sile pamięci zbiorowej. Podobno jest zachwycająca, hipnotyzująca, no i oczywiście tu już mogę Wam zdradzić, pojawi się w Polsce. Omega Canyon Dana Simmonsa, premiera 1 lutego. Dan Simmons, ten właśnie Dan Simmons, Dan Simmons od Terroru, od Pieśni Bogini Kali, od Hyperiona i innych, które nas zachwyciły w nowej opowieści szpiegowskiej, tym razem powieści historycznej o II wojnie światowej. I czuję, że pod piórem Simmonsa to może być coś naprawdę wyjątkowego. Jeśli dobrze się doliczyłam, 25 premier lutego za nami właśnie. Jestem ciekawa, na które tytuły Wy sobie ostrzycie pazury, które tytuły Was przyciągnęły, Was zahipnotyzowały właśnie i na które zwróciliście uwagę. Podrzucajcie też tytuły, które nie pojawiły się w moim zestawieniu, a które pojawią się w lutym i które właśnie spodobały się jakoś Wam, albo na które się czaicie. No i dajcie znać, czy w ogóle się czaicie na jakieś książki, czy może macie swoje kupki wstydu, że się tak wyrażę, i swoje stosy i zamierzacie właśnie nadrabiać zaległości. Tak jak już wspomniałam, opowiem Wam z pewnością o co najmniej kilku tytułach, które pojawiły się w tym zestawieniu w tym miesiącu. Usłyszycie o wszystkich moich wielkobukowych patronatach, usłyszycie również o kilku tytułach, które jeszcze wspomniałam. Sama jestem też ciekawa kilku innych tytułów, ale to zapisuję sobie na boczku i zostawiam na później, sami dobrze wiecie. Tak jak widzicie, tych premier jest tyle, a to jest tak naprawdę tylko czubek góry książkowej, która zebrała się w lutym właśnie. Pamiętajcie, że wszystkie te tytuły, które dzisiaj Wam wspomniałam, łącznie z datami premier, łącznie z opisami, łącznie z okładkami, znajdziecie we wpisie na blogu Wielkiego Buka, a link do tego wpisu w opisie pod filmem. A my, kochani, widzimy się niebawem. Życzę Wam pięknego lutowego zaczytania. Do zobaczenia! Pa, pa!
Jeśli jeszcze tutaj jesteście, to nie zapomnijcie zajrzeć na Wielkiego Buka i zobaczyć, co tam jeszcze w trawie piszczy, bo piszczy całkiem sporo. Możecie również subskrybować ten kanał, jeżeli trafiliście tutaj po raz pierwszy. Rozgoście się, mam nadzieję, że znajdziecie tutaj również miejsce dla siebie. Do zobaczenia!